Tytuł artykułu to nie ma kar za błędne decyzje urzędników, będą za złe prawo. Procedury zawarte w uchwalonych w styczniu 2011 roku w przepisach dotyczących... Tak, panie pośle, tak się pan roześmiał i tak, nie wiem, coś, przejęzyczyłem się, coś takiego, bronka zrobiłem, czy ten? No dobrze. Dotyczących pociągnięcia urzędnika do odpowiedzialności są tak skomplikowane i długotrwałe, że do dziś nie udało się ukarać ani jednej osoby. Tymczasem pojawiają się propozycje karania za tworzenie złego prawa. Na samym wstępie, czy uważacie, taki pomysł jest dobry?
To już nawet nie jest zbyt trudne do wykonania, bo państwo ma nad sobą sąd, czyli ten Trybunał Sprawiedliwości w Strasburgu, gdzie każdy, oczywiście po wyczerpaniu tych środków krajowych, może się zgłosić i tam Trybunał Sprawiedliwości w Strasburgu nie ma żadnych problemów, żeby nałożyć na państwo karę za tworzenie złego prawa. Poza tym Polska jest jednym z czołowych krajów, które obrywają w tym sądzie w Strasburgu, bo wiesz, my dostajemy tam kary notorycznie i jest wiadomo, że kiedy sprawa związana z Polską wejdzie na wokandę, to Polska tą sprawę przegra. Więc to, że już pojawiają się takie ścieżki, jest bardzo fajne, ponieważ więcej osób będzie chciało iść tą tropem, więc my raczej powinniśmy kombinować, jak szybko poprawiać te nasze błędy, zanim ta sprawa dojdzie do Strasburga. No, państwo mniej więcej 3 lata, więc powinni się zdążyć wyrobić, zmienić ustawę, zanim ona wyląduje w Strasburgu i z wiadomym faktem, że ją przegramy tam.
No, pojęcie złe lub dobre jest oczywiście względne. Jeden rząd będzie, jeden rząd, jedna partia przewodnicząca.
To przerwę na momencik.
Tak.
Na przykład tak pierwsza z brzegu decyzja posłów, mianowicie o podniesieniu wieku emerytalnego. Myślę, że pan z KNP chętnie się do tego odniesie.
No myślę, że posłowie PO uznają ją jako dobrą, jako właściwą dla państwa. Ja mogę uznawać inaczej, no i to jest pojęcie względne, tak? To rząd sam się nie będzie, posłowie sami się nie będą z wiodącej partii rozliczać ze swoich działań przecież.
I tu kolejne pytanie. Jak można właściwie sądzić, które prawo jest złe, a które prawo jest dobre?
Trzeba je... No, mogę? No, według mnie powinniśmy rozpatrzać te artykuły prawne pod względem prawa naturalnego.
Bardzo proszę.
Prawo naturalne ma tą wadę, że każda religia ma swoje własne prawo naturalne, a prawo naturalne renesansowe jest zmienne dla każdego kraju, ale to już inna forma dywagacji. Ale chodziło mi o to, że prawo jest dobre albo złe. Nie, nie ma czegoś takiego jak prawo dobre albo prawo złe, bo w ogóle nie przystawia się tego rodzaju rozumowania w przypadku prawa. Prawo musi być zgodne z prawami człowieka. Tak? Zaakceptowaliśmy, powiedzmy, że zaakceptowaliśmy po 80 praw człowieka, Polska dalej nie zaakceptowała, ale jednak część tych praw...
Co pastafarianie sądzą na ten temat?
Na temat praw człowieka? Czy pastafarianie jako pastafarianie nie sądzą nic na żaden temat, bo nie mamy dogmatów, więc nie ma oficjalnego stanowiska Kościoła pastafariańskiego na żaden temat. Są najwyżej 8, naprawdę wolałbym, żebyś nie. Ale chodzi mi o to, że Polska musi się stosować do praw człowieka. Jeśli ustawy będą zgodne z prawami człowieka, które jeśli byśmy zaakceptowali wszystkie, to tam są i prawa do wolności religijnych, i do posiadania, znaczy i do własności, w ogóle własności własnej, co ja gadam, ale prawa do własności, tam jest mniej więcej wszystko, co byłoby nam potrzebne do szczęścia. I gdybyśmy się do tego stosowali, to nie widzę naprawdę problemów, żeby tworzyć na tej podstawie, załóżmy, że dobre prawo, czy słuszne prawo, czy prawo, które będzie działało w miarę sprawnie.
Wydaje mi się, jeszcze tak się wtrącę. Przepraszam, tak, musiałem się wtrącić.
Uhuhu, nieładnie, nieładnie, nieładnie.
Wydaje mi się, że konstytucja gwarantuje zapewnienie wszystkim ludziom poszanowania ich praw. Nawiązuje do prawa naturalnego także. Poza tym, co więcej, nie mamy w Polsce żadnej ustawy, która by dyskryminowała kogokolwiek. Dziękuję.
Dziękuję, myślę, że kolega w trybie sprostowania by chciał się odnieść.
Znaczy, co do tego, czy mamy ustawy, które dyskryminują kogokolwiek, <laughs> mamy ustawy, które dyskryminują bardzo wiele osób, co też przyznaje Trybunał Sprawiedliwości w Strasburgu, ale z większością nie może nic zrobić, bo nie zaakceptowaliśmy praw człowieka, które dają ludziom takie prawa, więc to już jest w ogóle zabawna sztuczka.
Momencik.
Jaki masz akt prawny na myśli, mówiąc, że nie zaakceptowaliśmy praw człowieka, bo to jest dość abstrakcyjne moim zdaniem.
Zboczyliśmy panowie troszkę z tematu.
Tak, właśnie też mi się wydaje, że możemy tutaj trochę odbiegać i odbiegać jeszcze w ogóle z tymi...
Dobrze, w takim razie kończę ten temat. Kolega...
Mogę powiedzieć ci potem.
No bardzo proszę.
No tak, no nie zapominaj, że prawa człowieka opierają się na prawach naturalnych. Dziękuję.
Prawo człowieka nie rozwiąże problemów, które będą, że tak powiem, sprzeczne, dla nas niekorzystne, prawda? Jakieś prawo musi być, jakieś prawo może być zgodne z prawami człowieka i z, powiedzmy, konstytucją, ale dla nas bardzo niekorzystne, dlatego właśnie mamy sądy, żeby rozstrzygały podobne sprawy.
Pan poseł pewnie się zgodzi na temat prawa obowiązującego. Surowe prawo, ale prawo, także. <laughs> A to moja wypowiedź, panie przewodniczący. <laughs> A dziękuję bardzo.
W żadnym wypadku nie twoja.
Nie, chciałem tylko, zostało nam 10 minut, tak? Jeszcze podsumowanie trzeba będzie, także pewnie już głosu nie zabiorę, bo pewnie ten głos się jeszcze pojawi, ale na temat jeszcze urzędników dodam tylko, że tak jak mówiłem o tym swoim załatwianiu spraw urzędowych, tak, skupię się i podkreślę to też na koniec debaty, że tą informację, którą uzyskałem w urzędzie, mogła mi przekazać jedna wykwalifikowana osoba, w tym wypadku było to ich 5.
Dobre czy złe prawo. Ja zgadzam się, tworzymy bardzo dużo złego prawa. No ja mam może, mogę się bronić trochę, zdecydowanie mniejszy udział w tym, ponieważ w zasadzie nie zdarzyło się podczas tej kadencji trzyletniej, aby jakieś wnioski, jakieś ustawy opozycji przeszły, ale zgadzam się, znaczy generalnie tworzymy złe prawo i ja widzę na dwóch poziomach przyczyny. Przyczyny Tutaj w Sejmie już organizacyjne, to jest system pracy Sejmu. My tutaj siedzimy w tej chwili, debatujemy sobie, natomiast tam na sali sejmowej procedowane są ustawy, czasami bardzo poważne ustawy i będą procedowane do późna w nocy. Ja swego czasu prowadziłem ustawę o podatku VAT-owskim. Miałem wystąpienie bodajże o 23:50. Nie ma możliwości, aby ktokolwiek mógł poważnie debatować i tworzyć dobre prawo o 23:50 czy po północy. Więc pierwsza sprawa to jest organizacja pracy Sejmu. Jestem za tym, aby ten Sejm już w takim kształcie, jak jest, obradował w sposób ciągły. Nie to, żebyśmy się zjeżdżali raz na 2 tygodnie, na 3 dni czy 4 dni, ale abyśmy tu byli co tydzień i co tydzień pracowali, aby nie było tak, że ja muszę wybierać, czy ja chcę być na sali plenarnej i uczestniczyć w jakiejś debacie, czy chcę uczestniczyć w komisji, która odbywa się równolegle. Ale to jest tylko kwestia taka doraźna, kwestia organizacyjna. Natomiast druga kwestia to jest kwestia ustrojowa. Ja bym chętnie dyskutował na temat przyszłości ustroju naszego kraju, bo jesteśmy w takim systemie mieszanym w tej chwili i z tego mieszanego ustroju wychodzi takie często złe mieszane prawo. Byłbym skłonny albo zaakceptować system o charakterze prezydenckim, o system prezydenckim czy kanclerskim, w każdym razie bardziej system kanclerski, w którym mamy silny rząd i to de facto rząd rządzi, wydaje prawo o charakterze dekretów z mocą dekretów i odpowiada w pełni za to. Natomiast parlament pełni taką bazową funkcję jedynie nadzorczą, zbiera się co jakiś czas po to, żeby zaakceptować to, co zostało w danym okresie czasu zrobione. Albo odwrotnie, albo uzawodowijmy tych posłów w taki sposób, że oni są specjalistami od czegoś i tu faktycznie to prawo jest tworzone, a nie tylko, tak jak w wielu wypadkach jest do funkcji, jakiej jesteśmy tu sprowadzani, funkcji maszynki do głosowania, bo ono i tak gdzieś tam jest na poziomie ministerstw przez rząd tworzony, natomiast parlament ma niewiele do powiedzenia. Albo tak, albo tak. I to wymagałoby poważnej dyskusji nad tym, jak ustrój naszego kraju powinien wyglądać. Ale to należy już pewnie do państwa, do was, bo w następnych kadencjach, może nie następnej, ale za dwie, za trzy, to będzie wasza domena.
Pytanie, panie pośle, o tej 23:50. Ilu było posłów obecnych na sali? Oprócz pana.
Nie, ja powiem tak, znaczy tu bym akurat tej sytuacji bronił, dlatego że to jest może taki ogląd telewizyjno-teatralny z góry z tej kamery, pusta sala, 5 osób siedzi na sali, czy 10, to faktycznie wygląda fatalnie z punktu widzenia wyborcy i podatnika, który za to wszystko płaci. Ale Tu jest troszeczkę inna historia. Każdy z nas ma jakąś sferę działania, w jakieś specjalizacje tutaj w Sejmie. I ta debata, która się toczy, toczy się w grupie tych osób zainteresowanych tą konkretną ustawą. Nie jesteśmy w stanie, ja też nie jestem w stanie wiedzieć o wszystkim i być specjalistą we wszystkich ustawach. Jestem zawsze podczas ustaw związanych z podatkami, z finansami, z nowoczesnymi technologiami, czyli w tych związanymi z tymi komisjami, w których pracuję. Nie bywa i ja też nie bywam podczas debatowania o ustawach, o powiedzmy o rolnictwie, na którym się zupełnie nie znam i wydaje się to w jakimś stopniu uzasadnione i również te głosowania, które w piątek będziemy mieli, w jakimś stopniu też są dla wielu z nas automatyczne, bo o ile ja decyduję o tym w obrębie swojego klubu, jak klub będzie głosował w zakresie ustaw dotyczących moich kompetencji, o tyle ja się podporządkowuję i zawierzam koledze z klubu, który prowadzi ustawy te rolnicze i ja wówczas naciskam ten zielony, czy czerwony, czy żółty przycisk, nie do końca faktycznie wiedząc, czego dotyczą te ustawy rolnicze. Nie ma możliwości tak, aby pojedynczy poseł był w stanie, mówiąc w skrócie, nadążyć za tym wszystkim w każdej dziedzinie, co się tutaj dzieje. Ale na pewno jestem zdania, że aby naprawić, polepszyć jakość tego tworzonego prawa, no oprócz kadr, bo to jest sprawa oczywista, zmiany organizacyjne w Sejmie, a może zmiany systemowe w ogóle ustroju państwa.
Pan poseł jest z wykształcenia informatykiem, jak wspomniał, ale też pracuje w Komisji Finansów, czyli mógłby być pan de facto ministrem finansów i pewnie po tych trzech, no i pan, no zobaczymy jeszcze.
Wybieram się.
Jeszcze po tych 3 latach pewnie pan się mniej więcej w sferze finansów orientuje, czyli coś tam pan zaczerpnął wiedzy na ten temat, więc może by pan się nadawał. Dziękuję bardzo.
Też panu posłowi myślę, że wszyscy życzymy wszystkiego najlepszego, może ministra finansów, może w przyszłym rządzie PiSu. Zobaczymy.
Ale nie, jeżeli już ja w podsumowaniu nawiążę do tego, bo no oto czekam na podsumowanie w ogóle.
Lepiej nigdy nie mówić nie. Tak, to co prawda niestety nie udało nam się mówić wszystkiego, ale podsumuję debatę. Myślę, że ustaliliśmy, że ustawa z 2011 roku o finansowej odpowiedzialności urzędniczej za decyzję jest bublem prawnym. Jest bublem prawnym, ponieważ tak jak zauważyliśmy wszyscy, nikt nie poniósł odpowiedzialności. Ja myślę, że ten system nie jest tak cudowny, że nikt nie popełnił błędu. Myślę też, że doszliśmy mniej więcej do jakiegoś konsensusu co do tego, kto powinien obejmować stanowiska państwowe. Czy powinni to być eksperci, czy powinni to być partyjni działacze. Myślę, że jednak doszliśmy jakoś do wniosku, że kluczem są kompetencje, nie papierek z napisem magister, profesor, tylko konkretne kompetencje. Myślę też, że doszliśmy wspólnie do wniosków, że powinniśmy mniej więcej wiedzieć, kto za co objął jakie stanowisko, że powinniśmy wiedzieć, dlaczego, jak w procesie rekrutacji, dlaczego pan został wspomniany tutaj szefem gospodarki komunalnej w gminie, a dlaczego ktoś nie został. Myślę, że do tych wniosków doszliśmy. Tutaj wystarczy chyba tylko trzeba oddać głos panu posłowi. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję serdecznie za tą dzisiejszą debatę. Dość momentami zdaję sobie sprawę, dość mocno zboczyliśmy z głównego nurtu tej debaty, ale ja bym chciał ten zwłaszcza końcowy element wykorzystać, zapowiadając przyszłą debatę. Znaczy, wydaje się, że nie możemy, zresztą byłoby nawet niesłusznym, jakbyśmy zignorowali te ważne wydarzenia polityczne, które się dzieją. Zdaje się, że dzisiaj pani marszałek Kopacz złożyła rezygnację albo złoży, bo ja nie śledziłem dzisiaj bezpośrednio obrad, ale w każdym razie na pewno do piątku złoży, że będzie desygnowana na premiera kraju i że będzie powstawał jakiś tam nowy, stary rząd Platformy Obywatelskiej. Ja się zastanawiając, idąc do jakiegoś studia telewizyjnego i mając za zadanie skomentowanie tego, co Twój Ruch, co moja partia o nowym rządzie. Zastanawiam się, jak odpowiedzieć. Ja mogę powiedzieć, że ja bym życzył nowemu rządowi i nowej pani premier jak najgorzej, żeby ona jak najgorzej rządziła, żeby jak najgorsze wyniki miała, bo jestem z opozycji, no to byłby absurd chyba. Znaczy, niezależnie od tego, czy jesteśmy w opozycji, czy w koalicji, wydaje się normalnym, że chcielibyśmy, aby niezależnie od tego, przez kogo będzie kraj rządzony, był rządzony jak najlepiej, bo ta jakość tego rządzenia to jest po prostu nasze codzienne życie. Inna sprawa, że później, jak Donalda Tuska po tych 7 latach i Platformę Obywatelską po 8 i rząd pani Ewy Kopacz po roku, będziemy oceniali i wtedy możemy oceniać absolutnie krytycznie i negatywnie. Natomiast wydaje się, że dzisiaj na początku powoływania tego rządu jakoś należałoby ustosunkować się pozytywnie, znaczy w tym sensie pozytywnie, że chcieć, aby on coś jednak dla Polski dobrego zrobił. Tak myślałem sobie, że nawet jako poseł opozycji tak powinienem to skomentować. I w związku z tym ja bym proponował na przyszły temat przyszłotygodniowej debaty takie coś. Jest zawsze, dawniej bywała Rada Starszych, która doradzała rządzącym, jak mają rządzić. Może byśmy zorganizowali w przyszłym tygodniu debatę pod nazwą Rada Młodszych. Przy czym chodzi o młodszych niekoniecznie wiekiem, o młodszych duchem i przedyskutowali to, jak widzimy Te rządy na ten następny rok, tego nowego, starego rządu, nowej pani premier, może jakichś nowych ministrów. I co jako ludzie młodzi chcielibyśmy, aby tam w ciągu tego roku pojawiło się, albo odwrotnie, co nie pojawiło, czyli w jakiś sposób nakreślili cele, które szczególnie państwo młodzi, jakie cele chcielibyście, aby ten rząd zrealizował, bo jeżeli przyjmiemy wersję im gorzej, tym lepiej, no to bez sensu, bo to jeżeli rządowi będzie gorzej, to i nam wszystkim będzie gorzej. Czy oni to zrobią, to jest inna sprawa. A jest moja propozycja. Debata przyszłotygodniowa to byłaby Rada Młodszych. Rada Młodszych, która ma ocenić, jak ma wyglądać rząd w Polsce na następne 11 czy 12 miesięcy do następnych wyborów i jakimi sprawami się zająć, i jakie sprawy zrealizować z naszego czy z waszego punktu widzenia, abyśmy wszyscy razem mogli wystawić pozytywną ocenę za wykonanie tych zadań. Czy wystawimy pozytywną, to się spotkamy w przyszłym roku i ocenimy to i wówczas możemy być bezlitośni, bo ja sam mogę nie wierzyć, że wiele tych rzeczy zostało zrobionych. Ale przynajmniej powiedzmy, nakreślmy temu rządowi pani Ewy Kopacz, co chcielibyśmy, aby zrobiła. Jaka wasza opinia o takim temacie?
Ja mam pytanie, czy marszałkiem Sejmu będzie pan Niesiołowski?
Ale chyba nie, bo wicemarszałkiem jest pan Cezary Grabarczyk, więc podejrzewam,
Ale
Nie, prawdopodobnie pan Cezary Grabarczyk, to tak na marginesie.
że będzie.
Co o takim projekcie takiej debaty? Proszę.
Czy zapraszamy na debatę młodzieżówkę Platformy Obywatelskiej Młodych Demokratów, czy oni po prostu nie przychodzą? Jak to jest? Zawsze są zapraszani.
Zawsze zapraszamy, możemy jeszcze szczególnie, szczególnie serdecznie zaprosić.
Ja myślę, że
Niech oni się też wypowiedzą. Wyznaczmy jakieś cele. Ja zresztą ze swojej strony zobowiązałbym się przekazać bezpośrednio pani już wtedy premier Ewie Kopacz, że taka debata będzie i wnioski z tej debaty trafią do niej. Dopilnowałbym tego, żeby wnioski i ten przekaz, że chcemy coś przekazać przede wszystkim państwu jako ludzie młodzi są, że takie wnioski są. I to państwu pozwoli rozliczyć ten rząd zdecydowanie bardziej solidnie w przyszłej wiosny czy przyszłego lata. Za to właśnie, że nie będzie wtedy możliwości, aby ktoś z rządu powiedział, że on nie wiedział, żeście państwo chcieli, żeby coś tak czy inaczej zostało zrealizowane. Znaczy wybralibyśmy oczywiście parę tematów takich najbardziej najciekawszych może z punktu widzenia ludzi młodych i postawili jakieś zadania jako zespół Polska 2.0, jak ta Polska 2.0 powinna wyglądać. Czyli rozumiem, akceptacja tematu byłaby. To teraz jeszcze, zaraz pytanie było o wotum zaufania. Ja powiem tak, mnie jest niezręcznie powoływać się na konkurencję polityczną, a w tym wypadku na szefa SLD Leszka Millera, ale się powołam. On powiedział bardzo jasno i to sformułowanie mi się bardzo spodobało. Opozycja może za powoływanym rządem głosować przeciw albo się wstrzymać. W momencie jak zagłosuje za, przestaje być opozycją. To jest odpowiedź.